To ile taka karta graficzna kosztuje?
Wiesz co, to się zmienia ciągle. Teraz kosztuje 6000 zł. Cześć, dzisiaj będziemy mieli do czynienia z nietypowym odcinkiem z kilku powodów. Po pierwsze, dzisiaj nie będziemy mówić o żadnym gotowym sprzęcie, a o składaniu komputera, a z drugiej strony razem z firmą ASUS, która jest partnerem tego odcinka, uznaliśmy, że takie zwykłe składanie komputera mogłoby być trochę nudne, ponieważ jest już kilka filmów na ten temat w internecie, mówiąc tak delikatnie. Więc postanowiliśmy sprawdzić, czy osoba, która nigdy nie składała komputera, będzie w stanie to zrobić. No i właśnie ofiarą naszego eksperymentu padnie moja żona, która ze składaniem komputera ma tylko tyle wspólnego, że z mojej i jej rozmowy powstał kiedyś ten słynny mem dotyczący czyszczenia komputera pędzlem za 50 zł. Później ten pędzel oczywiście Wam też pokażemy, będzie też specjalna promocja od Asusa, a póki co zapraszam do oglądania. Zobaczymy właśnie, jak mojej żonie pójdzie składanie komputera po raz pierwszy i oczywiście jej trochę pomogę, gdyby nie ogarniała, bo podejrzewam, że no, składanie takiego peceta za pierwszym razem bez przygotowania może być dosyć trudne. No i co my tutaj mamy? Oczywiście procesor Intela i9 12900K. Mamy płytę główną na chipsecie B660 od Asusa, kartę graficzną RTX 3080 także od Asusa. Mamy chłodzenie wodne, to chyba będzie najtrudniejszy element w tym zestawie od Asusa. Z tyłu obudowa także od Asusa. Do tego dysk SSD oraz RAM od Patriota. No jakaś tutaj jeszcze do tego pasta termoprzewodząca, oczywiście zasilacz. No i chyba to by było wszystko. Oczywiście o tych konkretnych elementach będziemy troszeczkę mówić w trakcie filmu, jeżeli będzie na to miejsce, a linki do nich znajdują się w opisie tego filmu. No i pamiętajcie, że na koniec będzie promocja od Asusa, w ramach której kupując kartę graficzną będzie można otrzymać dysk SSD z zewnętrzną obudową o łącznej wartości 600 zł. Więc to chyba było tyle, co miałem Wam do powiedzenia słowem wstępu, a teraz zapraszam do oglądania składania tego peceta. Więc przy stole siedzi już moja żona Ilona. Ilonka, powiedz, czy kiedykolwiek miałaś okazję składać w ogóle komputer?
Nigdy.
A może wiesz chociaż, co się przed Tobą znajduje? Czy byś mogła wymienić, jakie to są części?
Mogę spróbować, to tak. To jest chyba najbardziej pożądana rzecz teraz obecnie na rynku, o której każdy marzy, czyli karta graficzna.
Tak?
Płyta główna.
Tak, płyta główna.
To małe coś, to jest chyba procesor.
Tak, procesor Intel Core i9.
Jej!
No.
<laughs> To jest RAM? To obstawiam, widząc, co jest napisane na opakowaniu, to jest chłodzenie.
Tak.
To pewnie jest zasilacz.
Tak, i ostatnia rzecz.
Jej! To To też jest RAM?
Nie.
SSD.
Tak, to jest SSD.
Dysk. O kurde, <laughs> jakie małe.
That's what she said. <laughs>
Więc na razie pozbywamy się rzeczy zbędnych, więc podaj mi kartę graficzną, jak możesz. To zamontujemy na koniec.
O Boże, jakie to jest ciężkie.
Tak.
To zostawiam.
Podajmy też zasilacz, bo to też będziemy montować w obudowie. A to, co mamy resztę, zostawiamy. Na początek możesz wypakować płytę główną.
Mamy płytę.
Co najpierw byś zamontowała na tej płycie głównej?
To jest ważna kolejność.
Nie, akurat tutaj nie jest ważne, tylko pytam, co byś najpierw zrobiła.
Nie wiem, procesor.
Tak, a skąd wiesz, że tutaj procesor akurat?
Po kształcie.
Okej, no czyli jednak chyba będzie łatwa robota. Naciśnij tą dźwigienkę w dół.
To?
Tak, i do siebie odchyl. O, brawo. I podnieś tą. Uważaj tylko na piny, żeby ich nie zniszczyć. Sprawdzę tutaj. Jest ok. I teraz przydałoby się nałożyć na to pastę termoprzewodzącą, po to, żeby gdy założymy na to chłodzenie, żeby to po prostu dobrze działało.
Czyli malujemy.
Malujemy, tak.
Tym?
Tak. I tą szpatułką, która była dołączona do pasty, delikatnie rozsmarowujesz, żeby była jednolita, cienka warstwa.
Smarujemy.
Możesz drugą łapką procesor oczywiście trzymać.
To jest dół, a to jest góra.
Na górze cienko, na dole grubo.
Dobra.
Tak, dobrze trzymasz. Delikatnie, jakbyś całowała swoją siostrę.
Nie mam siostry. Zamykam.
Tak. Więc to prawie samodzielnie udało Ci się zrobić. Teraz co? Może włożysz RAM.
Lecimy z tym. Jakoś to.
Weszło?
Dobra.
Dobrze. I zostaje nam jeszcze z tych podstawowych rzeczy dysk SSD. I tutaj już pytanie za 100 punktów.
Rzecz.
Gdzie to wsadzisz?
Zaraz pewnie... Czekaj. Bo to jest pewnie...
Jak zgadniesz, to daję Ci stówę.
Stówa? Co tak mało?
Dwie.
Oczywiście, że poszukam.
Ale żeby nie trwało to za długo.
Tu.
Nie, jeszcze jedna szansa.
Nie?
Nie.
Tu?
Nie. Więc nie udało Ci się.
Jak to?
Trzeba odkręcić ten radiator za pomocą śrubokręta i pod spodem jest slot.
Jak miałam na to wpaść?
Dlatego Ci obiecałem pieniądze. Tak jak było. Dociskasz.
<laughs> Jak kot. Dobra.
Podsumujmy, co do tej pory zamontowałaś?
Procesor i posmarowałam go pięknie.
Tak.
RAM.
Tak.
No i dysk SSD.
Ok, więc teraz powinniśmy zamontować przynajmniej część chłodzenia wodnego.
Ja mam pytanie, czy to jest wersja dla laików, czy ktoś mnie oszukał?
Marcin z Asusa cię oszukał i mnie trochę też.
Cześć Marcin!
To będzie zamontowane tam, gdzie są przyczepione przewody z płynem, to będzie część dolna. I do dolnej części montujesz wiatrak, ale pamiętaj, że wiatrak to powietrze ma wypychać do góry, więc montuj tak, żeby to powietrze było wypychane do góry, a nie wtłaczane z góry do komputera.
Wypychane.
Tak.
To z tej strony wieje.
Udało się?
No właśnie tutaj nie zabezpieczyłam tych, ale to chyba nic się nie stało. To wsadzić pod. Ważna rzecz, instrukcja, nie zapominajmy, instrukcja się czyta, a nie wywala do kosza. Dobra, to nie było trudne. O, pięknie.
Kliknęło. Dobrze, więc tę część mamy za sobą i tak naprawdę pozostanie nam podłączenie całości w obudowie.
Tutaj muszę zamontować płytę główną, przytwierdzić do obudowy, żeby się nie latała nam.
Tak.
I pewnie to wiatraczki, skoro już ustaliliśmy, że one muszą mieć przepływ, tak jakby wypompowywać wiatraczki, muszą wypompowywać powietrze, więc pewnie muszę je tutaj do tej siateczki przytwierdzić.
Wentylatory.
Po to Pan Bóg dał paznokcie!
Gratuluję.
Jej! Ile jeszcze? Dobra, trzyma się, trzyma się, jest okej. O Boże.
Proszę.
Dobra. Dobra. Boże, jakie to jest ciężkie.
Jest ciężkie.
Ups. To ile taka karta graficzna kosztuje?
Wiesz co, to się zmienia ciągle. Teraz kosztuje 6000 zł.
Dlaczego tutaj montaż zasilacza jest pokazany jako ostatnia, w sensie jako pierwsza czynność, a my robimy to jako ostatnia? Bez karty graficznej byśmy odpalili komputer, ale bez zasilacza raczej nie. Tutaj pokazuje mi, że muszę jakoś wyjąć zaślepkę, ale tutaj chyba już nie ma... Nie wiem, z której to strony zaślepka? To już mówię, że ma wiatraczek. I zgubiłam śrubokręt. To nie wszystko? To, że zamontowałam to...
Nie? Jeszcze kontroler od chłodzenia. Zabawa dopiero się zaczyna, a trwa godzinę 40.
No sorry, tego krócej się nie da zrobić.
Tak wygląda nieuporządkowane, a zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądać uporządkowany komputer.
Zaraz wracamy i będzie po czarno.
Dobra, więc udało nam się uporządkować przewody. Teraz to wygląda znacznie lepiej.
Łatwo nie było.
Łatwo nie było, ale efekt jest naprawdę fajny, bo dzięki temu, że mamy tutaj znacznie więcej miejsca, to będzie lepsza cyrkulacja powietrza, ten komputer będzie się mniej grzał i tak naprawdę zostały już nam tylko pierdoły, czyli podłączenie przewodów od przedniego panelu obudowy, gdzie jest wyjście słuchawkowe, port USB oraz przycisk zasilania.
<laughs>
Spróbuj za rączki.
Za rączki. Ja go może obrócę.
Obróć. No i podnieś. To jest w dużej mierze twoje dzieło.
Moje ciężkie dzieło.
A właśnie, zapomniałaś zamontować jeszcze listwy zasilacza. No to już do roboty.
No dobra, chyba mamy to.
Dobra. Opowiesz też o swojej najsłynniejszej przygodzie z komputerami. Najsłynniejszej w internecie.
Chodzi o pędzel.
O pędzel.
Ogólnie zobaczyłam na Facebooku twojego posta odnośnie czego używać do czyszczenia. Coś takiego było związanego z kartą graficzną. No i jak przyszłam do mieszkania, do łazienki, zobaczyłam, że leży mój pędzel. <laughs> Kiedy ja tak naprawdę nie maluję się w łazience, zacznijmy od tego, więc on też nie miał prawa się tam tak naprawdę znaleźć. Co więcej, był cały szary.
Dodając 2 do 2, <laughs> stwierdziłam, że po prostu Dawid, mimo tego, że sam mi te pędzle kupił, wziął go bez pytania i po prostu zaczął czyścić kartę graficzną i ogólnie cały komputer, bo oczywiście wszystko się kurzy. No i oczywiście wszystko to wylądowało na moim pędzlu. Dzięki Bogu, że się po prostu to odmyło, bo po prostu bym nie <laughs> ręczyła za siebie. No. Ogólnie sytuacja wyglądała naprawdę przezabawnie, bo do dzisiaj po prostu pamiętam, jak jeszcze z Dawidem pisałam na Messengerze i po prostu w momencie, kiedy Dawid wszedł do mieszkania, bo oczywiście go wtedy nie było, to po prostu wybuchł takim śmiechem, <laughs> że ja nie wiedziałam, co się tak naprawdę dzieje. A później się po prostu, jak przeczytałam naszą rozmowę jeszcze raz, to po prostu wyglądało to zabawnie, w sensie, bo oczywiście nikt nie mógł wiedzieć, że przeczytałam wcześniej post Dawida odnośnie czyszczenia.
To nawet nie było jakoś bardzo popularne na naszym Facebooku, na moim Facebooku, ale ktoś uznał chyba, że warto to gdzieś wrzucić i dalej się zaczęło. Cała historia. No ale dobra, tyle właśnie o tym pędzlu, więc jakieś doświadczenie z komputerami jednak Ilona masz. Dzisiaj jeszcze zdobyłaś więcej, bo swój pierwszy PC złożyłaś, więc powiedz, co było najłatwiejsze, co było najtrudniejsze, co Ci się podobało, co nie.
Najprostsze było montowanie chyba procesora. Z RAM-em też nie było problemu. Z dyskiem, no to tutaj już były problemy z racji tego, że nie wiedziałam, że trzeba odkręcić jeden z elementów na płycie głównej. Karta graficzna, no to pomimo tego, że była to ukryta zaślepka, no to gdyby jej nie było, myślę, że sobie też bym poradziła bez problemu. Gorzej z samym chłodzeniem, gdyż
Wiele elementów.
tak, raz, że wiele elementów, dwa, że gdyby nie instrukcja obsługi i nie twoja pomoc, Dawidzie, no to bym miała po prostu duże problemy.
No ale generalnie chyba ładny komputer wyszedł.
Bardzo ładne, ogólnie podoba mi się mega wizualnie, jest biały, czarny, do wszystkiego pasuje. Jak jeszcze by tutaj jakieś ledziki były, to też by było tak spoko.
Dobrze, no to dziękujemy. Ja wyjątkowo zza kamery i wyjątkowo również Ilona, moja żona, przed kamerą. Do zobaczenia od Ilony.
I zobaczymy się, i zobaczymy, czy przypadkiem nie wybucha. Tak.
Nie, raczej nie powinno wybuchnąć.
<laughs>
Dobra, to pa.
Pa, pa!
Ja zacząłem ten film, więc także ja go skończę. Mam nadzieję, że ten nietypowy odcinek Wam się podobał, że mieliście okazję dowiedzieć się czegoś o składaniu komputera, być może o mnie, być może o memach z pędzlem. Generalnie mam nadzieję, że miło spędziliście przy tym odcinku czas. I tak naprawdę to było wszystko. Pamiętajcie, żeby składać komputer zawsze bezpiecznie, żeby używać do tego części Asusa, który był partnerem dzisiejszego odcinka. No i właśnie Asus przygotował też ciekawe promocje o których już mówiłem na początku, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na ich temat, to odpowiedni link znajduje się w opisie tego filmu. Zapraszam do obczajenia tej promocji, a nuż z niej skorzystacie. A poza tym to już standardowo napiszcie w komentarzach, czy wy korzystacie jednak z konsoli, z laptopa, z komputera stacjonarnego, czy sami go składaliście, czy nie. Poza tym standardowo łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Cześć!